Było na co popatrzeć. Przepiękna walka. Gratuluję wygranej. Cudowny pokaz siły, precyzji i zwinności. Wygląda na to, że nie ma już chętnych na walkę z nowym mistrzem.
I tu się grubo mylicie.
Rycerz Silgrad.
Jam jest.
Zawsze mówiliście, że takie pojedynki to zwykła farsa dla prostaków.
Prawdziwy rycerz potyka się z drugim rycerzem w znakomitym otoczeniu mężów i dam. Wyzywam cię, Wiedźminie!
Tak, tak. Nigdy nie zapomnę tego, co na turniejach wyczyniał Seltkirk.
Mój brat miał wiele okazji, żeby udowodnić swoją wielkość. Niestety świat schodzi na psy. I dziś, żeby rycerz dowiódł męstwa, musi się mierzyć z pospólstwem. Ale widzę, że jest między wami wiedźmin. Nijaki to dla mnie ród, ale kunszt rycerski zadowalający. Może kiedy padnie u moich stóp, przekonacie się, że nie jestem jeno bratem Seltkirka. Zyskam sławę jako Silgrad, postrach Wiedźminów. Wyzywam cię, Wiedźminie. Stawiam 2 sakwy złota. I wierzaj mi, że Silgrad byle chama na pojedynek nie pozywa.
Chcesz dowieść, że jesteś równy swojemu bratu? To pokaż, co potrafisz.
Wstawaj!
Nie gotuj się tak, Skipper. Jakby ktoś nie zauważył, to on ma głos Skippera z Pingwinów z Madagaskaru. Więc... Nawet nie pamiętam jego imienia, dla mnie to jest po prostu Skipper. A pingwiny z Madagaskaru są zajebiste, taka prawda.
Wygrałeś. Dobij mnie.
Nie jestem mordercą, walczyliśmy na pięści.
Lepiej mi było zginąć z twoich rąk.
To był uczciwy pojedynek, sam tego chciałeś.
Zrujnowałeś moją reputację.
Dałem ci po pysku i wygrałem dużo pieniędzy. Twoja reputacja mnie nie obchodzi.
Jeszcze się spotkamy. Silgrad nie zapomina zniewag.
Gratuluję zwycięzcom, dziękuję pokonanym. Wiedźminie, pokazałeś mistrzowski kunszt. Walka z tobą to zaszczyt. A teraz rozliczymy pulę.
Wal między oczy!
No. Żem wygrał to i owo. Jak ta moja kieszeń teraz wygląda? O, 1277. Czyli zarobiłem z 300 orenów. Nice. Nice. Okej.
Interesy czy odpoczynek?
Odpoczynek i zakupy.
A, to zapraszam. Czym mogę służyć?
A ten ma głos pawiana z Jemłasica.
Się pamięta pewne rzeczy. Okej, miecz oddziałów specjalnych. Co to do... What the fuck robi moje zębate ostrze tutaj? Tu idzie zębate ostrze. Znoszone buty, elfia zbroja. Ech, nie powala. To zostawię. No, gwiazdę tańczącą dam tutaj, chociaż i tak z tego nie korzystam. No, na temat Keirana, okej. To te akta szpitalne już chyba czytałem wszystkie. Okej. Trofeum skrabu pająka. Nie powala. Trofea z bossów są lepsze.
Czym mogę służyć?
Okej, sprzedamy trochę tego zbędnego szajsu, co tu mam. To elfia zbroja jakoś nie powala. Eliksiry. Trofeum z Endriangi też mi niepotrzebne. Czy nawet skrabu pająka, whatever. To też. Okej, co ty tu masz? Żarcie, nie? No, dokładnie. No, i w ten sposób jestem bogatszy o jakieś 500 orenów. Nice. Dobra, trzeba by iść do Saski może. Tak. Czekaj na rozwój wypadków. Okej, poczekam, aż się będzie na mnie chciał zemścić Skipper. Whatever. Teraz krótka przechadzka po Vergen. Jeśli mi się wydaje... Coś tylko obczaję.
Czym tu się zastanawiać? Jak, przemyślałeś sprawę?
No całkiem to przytulnie, okej. Nieważne, teraz pójdziemy do Saski.
Biber!
Wiedźmin nie człowiek.
To co, sznapsa nie będzie?
Nie. Jak życie?
Może <laughs> zdołaliście to usłyszeć.
Miałem dokończyć o kanarku.
Ja na pewno usłyszałem.
Robota się pali. I nagle słyszę, kanarek!
Zimny pot mnie oblał.
Co powiedział, zdaje się, ten krasnolud.
Może przysnął? Pytam.
Morduchna!
Zadajesz się z czarodziejkami?
Morduchna!
Patrzcie no, moi mili, Geralt z Rivii.
Witaj.
Nie znamy się, ale wiem, kim jesteś. Pracuję w banku Vivaldich i jestem tu w interesach. Sprawdzam rentowność miejscowej kopalni.
Vivaldi zdrów?
Jak ryba. A przy okazji, na mocy instrukcji udzielonych każdemu z agentów banku, śpieszę ci poinformować, że masz otwarty nieograniczony kredyt.
Chcę zaciągnąć pożyczkę.
Jasna sprawa. Jednakowoż nie dysponuję dużymi środkami. Mogę zaoferować standardowy kredyt dla przedstawiciela profesji wysokiego ryzyka.
Jezu. Zaraz, zaraz wrócę. Okej, fałszywy alarm, pewnie zaraz zadzwoni jeszcze raz. A zobaczmy, co to.
Vivaldi chyba się nie obrazi, jeśli pożyczę ciut więcej.
To prawie wszystko, co mam, ale dam sobie radę. Chyba o tobie słyszałem.
Wiedźmin nie człowiek.
To co?
To ile mam?
Nic dobrego nas nie czeka, nic.
Dobra, czyli Justin Bieber easter egg mamy już za sobą. A podobno co on krzyczy, jest to Bimber, ale ja nie mogę się pozbyć wrażenia, że on się po prostu drze Bieber. No nieważne. Żebym ja miał zielone pojęcie, jak tu się poruszać jeszcze. To było coś ciekawego chyba. Co to jest?
Witam kolegę po fachu.
Hmm?
Jestem uchacz, szczurołap. Pułapki wszelkiego sortu na myszy i na trole. Ze specjalną zniżką dla Wiedźmina. Złap coś wielkiego.
Jezu. Zaraz wrócę. Okej, już jestem. Właśnie sobie przypomniałem, że dzisiaj jest u mnie w mieście mecz siatkówki Polska-Francja, na który, jako że moja ciocia pracuje jako księgowość na boisku miejskim, to mam bilety, które są mi naprawdę... Znaczy, no brat chce jechać, to mogę z nim skoczyć, ale żebym ja był jakimś fanem tego sportu. Czekajcie chwilę, dzisiaj jest dzień kontaktowania się ze mną za pomocą telefonów, więc... Okej, jestem dzisiaj wręcz rozszarpywany przez telefony. Ono jest ta rada.
Ominęła was niezła bitka, panowie. Można było utłuc samego króla. Doszło do walki, książę został ranny.
Widzieliście magiczne zjawisko, które pojawiło się nad polem bitwy. Dla wszystkich, którzy mają wątpliwości, to nie jest zwykła mgła ani jarmarczna iluzja. Najprawdopodobniej mamy do czynienia z klątwą krwi, bardzo potężnym, starym zaklęciem. Nie wiemy jeszcze, kto ją rzucił i dlaczego. Na teraz mam jedną dobrą wiadomość i kilka złych. Dobra jest taka, że Henselt i jego żołnierze zostali tymczasowo zatrzymani.
A złe wieści?
Obłok mgły będzie rosnąć, może nawet pochłonąć Vergen. Poza tym mogą z niej wychodzić upiory.
Da się je załatwić konfesjonalnie, toporkiem przez łeb?
Teoretycznie tak, ale sugerowałbym zaopatrzyć się w posrebrzaną broń. Poza tym duchy będą słabnąć, oddalając się od mgły.
Można to jakoś przegnać? Egzorcyzmować?
Tym zajmę się ja i Geralt z Rivii,
A, królobójca.
który wbrew temu, co mówią baby przy studni, nie jest królobójcą.
Pewnie, że nie. Muchy by nie skrzywdził. Spójrzcie w te oczęta. Od razu widać, że wrażliwiec.
Za to zna się na klątwach jak mało kto. Panowie, nie wymagam od was zrozumienia tego zjawiska, ale chcę, żebyście zastosowali się do kilku zasad.
Aha, zaczyna się.
Nikomu nie wolno zbliżać się do mgły, to śmiertelnie niebezpieczne. Ponadto będziemy musieli się zapoznać z historią bitwy. Tutaj szczególnie liczę na pomoc pana Cecila Burdona.
Jestem do usług, jaśnie panienki.
Dziękuję. Do zdjęcia klątwy będziemy potrzebować przedmiotów symbolizujących wojnę, należących do poległych w bitwie przed 3 laty.
Ja, żelastwa się wala po tamtej masakrze. Więcej niż Cecil ma wszów w brodzie. Myślałem, że na klątwy to dobry jest.
Myślenie zostawcie mnie, panie Zigrin. I lepiej już milczcie. Przedmioty muszą być aktywne magicznie i związane z duchami poległych. To wszystko.
I żeby było jasne, każdy z was ma pomagać Filipie i Wiedźminowi. Co tam burczysz, Jarpen?
No, <clears throat> coś mnie tam w gardle drapie.
To napij się wina. A teraz zajmijmy się bardziej przyziemnymi sprawami. Ilu mamy ludzi?
Saskio, dobrze wiesz, że...
Ilu?
Krasnoludów jest pod 200, ale my nie w ilość idziemy.
Chłopów będzie z pół tysiąca. Po prawdzie ciężko ich doliczyć.
Panowie?
53 rycerzy i 200 zbrojnych. Mało.
Henselt ma 5000. To daje 5 na jednego. Co o tym myślicie?
Mało nas, dużo ich. Ale mamy mury. Niskie, co prawda. Gdybyśmy mieli łuczników, to kto wie?
Marzy mi się regiment ciężkich lyryjskich kuszników.
Mamy coś znacznie lepszego. Elfy Iorwetha. Scoia'tael.
Wejście smoka.
Panowie, Iorweth.
Czego tu szukasz, morderco?
100 najlepszych łuków północy czeka na twoje rozkazy, smokobójczyni.
Chcieliście strzelców, to ich macie.
Nie w smak bratać mi się z elfami, ale bronić się można i kijem umazanym w łajnie.
W moim hufcu nie brakuje ludzi, którym spalił wsie.
Wolne chłopstwo to jedno, ale ścigany we wszystkich królestwach zbrodniarz? Tym razem przesadziłaś. Saskio, wystarczy słowo, a odejdziemy.
Wysłuchajcie mnie! Iorweth przybył tu walczyć dla mnie. Ufam mu. Wiem, że nie zdradzi tak samo jak każdy z was.
Skąd panience to wiedzieć? Dyć to elf! Zdradę ma we krwi.
Od wieku z ludźmi walczy!
Ale po raz pierwszy jego walka ma sens. Scoia'tael nie znają pokoju. Umierali za Nilfgaard, za Dolinę Kwiatów, na darmo. Zdradzeni i oszukani. Teraz mają cel. Dolina Pontaru może być pierwszym państwem, w którym żaden człowiek wychodząc za mury miejskie nie będzie obawiał się elfich strzał. A elfy i krasnoludy nie będą mieszkać w gettach i rezerwatach. Najpierw jednak musimy wygrać bitwę. Wiecie, kto na nas idzie. To świetna armia. Bitna i sprawnie dowodzona. Ich się nie da przestraszyć, ich się nie da pokonać. Trzeba ich pozabijać. Chcę, żeby Iorweth zasiadał z nami przy tym stole. Chcę, żeby zabijał dla nas Kaedweńczyków. I zapewniam was, zrobi to z uśmiechem, jeśli tylko mu pozwolicie.
Jak mam zobaczyć uśmiech na tej chudej gębie, wchodzę w to, Iorweth zostaje.
Psia dziucha! Ojciec się w grobie przewracają. Ale trudno. Mus to mus. Jestem za.
Przeciw.
Zabiłeś moich ludzi, elfie. Pamiętasz?
Gdybym ich nie zabił, oni zabiliby mnie.
Niech będzie. W imię lepszych czasów i na pochybel Kaedwen. Jestem za.
Na pochybel, skurwysynom. Zdrowie!
Trucizna! Ona umiera! Zanieście ją w bezpieczne miejsce i pilnujcie jak oka w głowie. Przyniosę potrzebne rzeczy i zajmę się nią.
Moi najlepsi wojownicy staną na straży.
Szybko, chłopy, dawajcie nosze!